Kuchenne rewolucje i kontrola Magdy Gessler przeszły przez wiele lokali. Wielkie zmiany kończą się często wielkim sukcesem, ale niekiedy niosą ze sobą spektakularne upadki. Kiedy dziennikarze weszli do jednego z lokali po rewolucji, zupełnie oniemieli. Kuchenne rewolucje zmieniły krajobraz w niejednym lokalu gastronomicznym. Pod okiem Magdy Gessler nieznane szerzej do tej pory restauracje zyskały nową jakość. Nie wszędzie właściciele przyjmują krytykę restauratorki, co wiele razy mogliśmy zobaczyć na wizji. Kuchenne rewolucje zmieniły toruńską restaurację sycylijską. Co zaobserwowali dziennikarze? Rewolucja gastronomiczna dosięgła toruński lokal La Nonna Siciliana. O tym, czy załoga prowadząca restaurację utrzymała nowy standard po wizycie Gessler, chcieli przekonać się dziennikarze Wirtualnej Polski. Niedawno reporterzy serwisu odwiedzili sycylijską jadłodajnię. Swoje refleksje spisali w swoistej recenzji. Stwierdzili, że już od wejścia do lokalu potencjalni klienci dowiadują się, że restaurację odwiedziła Magda Gessler. Dowodów jej kontroli jest znacznie więcej, jak chociażby symboliczna księga. Z każdej strony w lokalu napatacza się nazwisko restauratorki. Meritum sprawy było jednak menu i smak serwowanych potraw. Wyszczególniono też kilka pozycji stworzonych specjalnie przez gwiazdę w czasie trwania rewolucji, N P. Biała pizza z rozmarynem czytamy. Dziennikarze wdający się w tajemniczego klienta dowodzą, że menu jest krótkie, a ceny niewygórowane. Uważam, że wysokość rachunku była naprawdę przyzwoita. Wiele do życzenia pozostawia jednak wystrój lokalu, a raczej światło, jakie tam jest.
Jest dosyć ciemno, a klimatu dodają zapalone świece. Wszędzie są białe stoliki we włoskim stylu, dobrze wyeksponowany bar ze sporą ilością win. Na jednej ze ścian znajduje się panorama jednego z włoskich miasteczek, relacjonuje dziennikarz Wirtualnej Polski. Wychodzi na to, że zmiany w La Nonna Siciliana weszły zdecydowanie na plus. Dowiadujemy się, że wcześniej bywały problemy i nieporozumienia na linii szefostwo-kucharze. Wyraziste komentarze Gessler przełożyły się na zmianę nawyków, co poskutkowało zmianami. Komentujący mają mieszane uczucia co do nowej jakości lokalu, jak i samej idei kuchennych rewolucji prezentowanych przez T V N. Zdaniem części publiki to celowa reżyseria mająca zaszczepić w zaniedbanych lokalach gwiazdorskie maniery.